Rozdział 1. Ewangelia według świętego Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa. To jest księga pokoleń Jezusa, pomazańca Bożego, potomka Dawida, syna Abrahama. Abraham dał życie Izaakowi, Izaak dał życie Jakubowi, a Jakub stał się ojcem Judy i jego braci. Juda stał się ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, a Esrom ojcem Arama. Aram był ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naasona, a Naason ojcem Salmona. Salmon był ojcem Booza z Rahab, Booz był ojcem Obeda z Rut, a Obed był ojcem Jesego. Jese był ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, którego matką była ta, co była żoną Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, a Abiasz ojcem Asy. Asa był ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, a Joram ojcem Ozjasza. Ozjasz był ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, a Achaz ojcem Ezechiasza. Ezechiasz był ojcem Manasesa, Manases ojcem Amona, a Amon ojcem Jozjasza. Jozjasz był ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia do Babilonu. Po przesiedleniu do Babilonu Jechoniasz był ojcem Salatiela, a Salatiel ojcem Zorobabela. Zorobabel był ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, a Eliakim ojcem Azora. Azor był ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, a Achim ojcem Eliuda. Eliud był ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, a Mattan ojcem Jakuba. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Tak więc wszystkich pokoleń od Abrahama do Dawida było 14. Od Dawida do przesiedlenia do Babilonu 14. I od przesiedlenia do Chrystusa 14 pokoleń.